Shalom aleichem, jakby powiedział klasyczny Żyd, albo salam aleikum, to ma takie same znaczenie. Niech będzie pokój z wami. To są, wiadomo, te języki spokrewnione, brzmią w sposób bardzo identyczny. I więc ja długo się zastanawiam nad tym, jaki temat tutaj wybrać, żeby pasował do tych debatów naszych, tego wydarzenia. Początkowo chciałem się bardziej skupić na takim wybranym, takim bardzo wąskim temacie, ale później jak przeczytałem, że w nazwie, w tytule wydarzenia występuje most religijny i zarazem nadzieja, to więc postanowiłem w jakiś sposób te wyrazy połączyć i żeby mieć w swoim temacie też wyrazy, które występują, prawda, w jakiś sposób są powiązane i z nadzieją, i z mostem religijnym. Dlatego więc dzisiaj przygotowałem dla Państwa temat, który brzmi jako religia jako źródło nadziei, perspektywy muzułmańskie na świat po kryzysie. I tutaj wiem, że mamy tylko 20 minut, więc będę się próbował się ułożyć tutaj czasowo. Może we wstępie należy powiedzieć, że no tak, to nie jest pierwszy kryzys, z którą mamy do czynienia, prawda, we współczesnym świecie. Te kryzysy się powtarzały cały czas, raz 400-500 lat. Dla świata muzułmańskiego ostatnim takim wielkim kryzysem była inwazja mongolska, tak? XII wiek, XIII wiek, który zniszczył całą cywilizację. Tak, to ten cały dorobek, dobytek islamu, tak, czy mówimy o tym złotym wieku islamu, XI-XII wiek, całkowicie wszystko zostało zniszczone. Dla Europy klasycznej prawdopodobnie była inwazja Hunów w V wieku, prawda? Także te czasy przełomowe są często powtarzalne i prawdopodobnie są też przełomy, takie czasy przełomowe, które oczekują nas w przyszłości. Za jakiś czas to się powtórzy w jakiejś innej postaci, innej formie. I tutaj, proszę Państwa, ja chciałem takie, prawdopodobnie będę mówił o kategoriach, czyli wybrałem temat, który będzie tutaj sfokusował się na podejściu islamu, czy wizji islamu na kryzys po świecie, tak, i w połączeniu z nadzieją, jaką nadzieję może ona przynieść, jaką rolę może odgrywać islam przy zwyciężeniu tych przeszkód, które czekają całą ludzkość. I tutaj, proszę Państwa, będę mówił o kategoriach, które są na pewno są doskonale znane każdemu polskiemu chrześcijanowi. Tak? Bo będziemy mówili o współczuciu, współpracy, dialog międzyreligijny, który są wybitnie znane każdemu wierzącemu człowiekowi. I jeżeli wracając do wyrazu nadzieja, to jest bardzo wybitna, powiem, wartość. Z tego powodu, że przynajmniej dla człowieka wierzącego, tak, nie ma Boga bez nadziei, nie ma nadziei bez Boga. To są bardzo powiązane z Bogiem, prawda? Mówimy oczywiście o wizji islamu. To nie jest moje własne stanowisko, mówimy o wizji islamu, tak? Bez nadziei nie ma Boga, bez Boga nie ma nadziei. To są bardzo powiązane rzeczy. I tutaj, proszę Państwa, na początku chciałbym trochę powiedzieć o tym, jak islam się odnosi do takiej kategorii jak współczucie. Tak? Współczucie, które w formie tej oryginalnej, czy w języku arabskim występuje w postaci rahma. I od tego słowa też pochodzi słowo Bismillahirrahmanirrahim, czyli w imię Boga miłosiernego i litościwego. To jest jednym z najbardziej podstawowych kategorii w islamie, w religii monoteistycznej islamie. I tutaj Koran często podkreśla znaczenie miłosierdzia i życzliwości wobec wszystkich stworzeń Boga. I tutaj właśnie przypomniał się mi też jeden bardzo taki wybitne zdanie z Risale Nur, to jest kolekcja dzieł, które została napisana przez wybitnego tureckiego uczonego islamskiego Bediüzzamana, Saida Nursi, który powiedział bardzo wspaniałą rzecz. To jest stoi bardzo blisko do tego, co pan tutaj, pan Krzysztof, profesor Krzysztof Welicki powiedział, tak? Że jeżeli człowiek zostanie pozbawiony współczucia, czyli rahma i szacunku, to co występuje w języku arabskim jako hurmat, jeżeli człowiek zostanie pozbawiony współczucia i szacunku, ale mówimy nie tylko szacunku wobec innych, mówimy też o szacunku wobec siebie, bo bez szacunku wobec siebie nie ma szacunku wobec innych. I dlatego i tutaj to człowiek się przekształci, jeżeli się będzie pozbawiony tych dwóch kategorii, to człowiek się przekształci w potwornego bestię. Tak? Jeżeli będziemy się posługiwali tylko rozumem, to co pan tutaj, pan profesor powiedział, rozumem i będziemy polegali na swojej inteligencji, to co też pani drugi profesor powiedziała, to wtedy, będąc pozbawieni współczucia i będąc współczucia i szacunku, to będziemy przekształceni w okrutnego wilka.
To jest ta pierwsza kategoria, współczucie, tak? To jest to, co nam może pomóc w przezwyciężeniu tych wszystkich kryzysów we wszechświecie. Druga kategoria, która też jest bardzo wybitnie znana w kulturze polskiej, chrześcijańskiej, to jest jedność w różnorodności. Jedność w różnorodności. Jak to często ja mówię, bo też wykładam na uczelni w języku angielskim, jest znany przedmiot, który się bardzo spopularyzował w ostatnich latach. Mówimy o komunikacji międzykulturowej, bo teraz do Warszawy przyjeżdża bardzo dużo różnych studentów z różnych krajów świata. Więc cały czas mówię, że there is no worse, there is no best culture. There are only different cultures. Nie ma lepszej, nie ma gorszej kultury. Są po prostu różne kultury. To samo dotyczy religii. Nie ma lepszej religii, nie ma gorszej religii. Są po prostu różne religie. Tak? I z tym trzeba się pogodzić. Jedność w różnorodności. I tutaj chciałbym, przypomniało mi się bardzo wybitny werset z Koranu, to jest Słowo Boże, w którym mówi się, że ludzie, uczyniliśmy was, stworzyliśmy was z kobiet i mężczyzn, uczyniliśmy was plemionami i narodami, abyście poznali nawzajem. Tak? I to jest cel Boga. Czyli nie bądźmy mądrzejsi od Pana Boga, bo Bóg lubi, kocha różnorodność. I to jest to, co nazywamy jednością w różnorodności. Budowanie odporności i wytrwałości w wierze. To może tutaj będę musiał. Budowanie odporności i wytrwałości w wierze. Wiara islamska uczy wiernych cierpliwości. To jest kolejna kategoria, która jest bardzo wybitnie znana w kulturze chrześcijańskiej. W obliczu trudności ufając mądrości i planowi Boga. Jest taki bardzo znany hadis, czyli to jest tradycja proroka Mahometa, czyli to, co on powiedział niegdyś, że każdy człowiek ma swój plan, czyli się zachowuje w obrębie swojego planu, pewnego planu, więc Bóg też ma swój plan. Czyli nadrzędność, tutaj mówimy o nadrzędności planów Boga nad ludźmi. Ta odporność stanowi źródło nadziei dla muzułmanów i może inspirować innych do wytrwania w trudnych chwilach. Historia islamu pełna jest przykładów społeczności i jednostek, które wykazywały niezwykłą odporność w obliczu kryzysów.
oferując cenne lekcje dla teraźniejszości i przyszłości. Teraz, proszę Państwa, przechodzimy do jeszcze jednej kategorii, która jest bardzo ostatnio się spopularyzowało, dzięki Bogu. To jest bardzo jakby wybitna, powiedzmy, wybitny sukces naszych czasów. Dialog międzyreligijny i współpraca, tak, na tle dialogu. Islam promuje dialog i współpracę między różnymi wspólnotami religijnymi, inicjatywy takie jak Wspólna Droga, na przykład w oryginale ona występuje jako Common Word, i Deklaracja z Marrakeszu podkreślają znaczenie budowania mostów zrozumienia i współpracy między muzułmanami a ludźmi innych wyznań. No tutaj, proszę Państwa, znowu chciałbym się podzielić Słowem Bożym, które występuje znowu w Koranie. Mówimy o wersecie 60, numer 64, który występuje w ajacie Ali Imran, czyli rozdział, który jest znany jako Ali Imran. Rozmawiajcie tylko z ludźmi księgi, to ludami księgi nazywano chrześcijan i Żydów. W sposób najuprzejmiejszy, z wyjątkiem tych z nich, którzy są wrogo wobec was nastawieni. I mówcie do nich, wierzymy w to, co zostało nam objawione i co zostało wam objawione. Nasz Bóg i wasz Bóg jest jedynym, a my jesteśmy Mu oddani. Tak? I tutaj oczywiście, żeby tutaj jeszcze mogłem podać inny przykład, tak? Jak jest z nazwą samego Boga. Przecież pamiętam z Pisma Świętego, jak do Boga wzywał Jezus Chrystus, niech będzie pokój z Nim, Elohim, tak? Pochodzi od słowa Eloh w języku aramejskim. W spokrewnionym języku arabskim to samo słowo brzmi jako Allah. W języku starohebrajskim, czyli w tym języku, którym mówił prorok Mojżesz, brzmiało jako Aloch. Cały czas to samo. Allah, Eloh, Ilah w języku arabskim. A słowo Elohim, tak, jak to występuje w formie, która występuje w Piśmie Świętej, to jest wołaczem. Tak? W języku arabskim Allah się przemienia na Allahumma. Elohim, Allahumma. To jest to samo. Czyli nawet Boga nazywamy w taki sam sposób. Także wasz Bóg i nasz Bóg jest jedyny.
Kolejna kategoria, chciałbym tutaj, tak, jeszcze jeden, przytoczę tutaj jeszcze jeden przykład, proszę Państwa, który występuje też w Koranie. To jest sury, pochodzi z rozdziału Al-Maida, to jest piąty rozdział Koranu, werset numer 82. To odcytuję od kropki do kropki. Przekonasz się także, że ci, którzy mówią, jesteśmy chrześcijanami, są w swej przyjaźni najbliżej wierzących. Jeśli jest tak, gdyż są wśród nich kapłani i mnisi i dlatego, że są pozbawieni arogancji. Ten werset odnosi się do różnych stosunków muzułmanów z różnymi grupami religijnymi. Zauważa, że chrześcijanie są często bardziej przychylnie nastawieni wobec muzułmanów niż niektóre inne ugrupowania religijne. Tutaj, proszę Państwa, chciałbym jeszcze opowiedzieć krótko o wiele więcej, chciałbym podać tych przykładów. Mówiłem o tylko jednej organizacji i tutaj na przykład mogę też wymienić Islamic Relief Worldwide. To jest jedna z największych międzynarodowych organizacji humanitarnych na świecie, założona przez grupę muzułmańskich studentów w Wielkiej Brytanii. Innym przykładem tutaj, proszę Państwa, występuje Fundacja Risala w Indonezji. Aga Khan Development Network, to jest też ugrupowanie ismailickie, szyickie, które jest najbardziej na świecie, jednym z najbardziej wpływowych organizacji, który działa na rzecz dialogu, współpracy między religiami. Jeszcze jeden inny przykład, już powiedziałem o deklaracji z Marrakeszu. W 2016 roku muzułmańscy uczeni i przywódcy z całego świata spotkali się w Marrakeszu, to stolica Maroku, aby potwierdzić prawa mniejszości religijnych w krajach o przeważającej większości muzułmańskiej. Kolejnym takim przykładem, proszę Państwa, które również występuje, funkcjonuje w Rzeczpospolitej Polskiej, w Warszawie. Ruch Hizmet, proszę Państwa, to jest znany również jako ruch Gulena. To międzynarodowy ruch społeczny, edukacyjny, którego korzenie sięgają Turcji. Ruch ten został założony i jest inspirowany myślami oraz naukami tureckiego duchownego i intelektualisty Fethullaha Gulena. Ruch Hizmet promuje wartości takie jak dialog międzykulturowy, edukacja, tolerancja religijna, społeczna odpowiedzialność i demokracja. Oczywiście te wszystkie organizacje to są inicjatywy obywatelskie. Także żadna z nich nie jest powiązana z państwem. To jest bardzo ważne.
Dobrze, i tutaj podsumowując, co chciałbym powiedzieć. W świecie naznaczonym kryzysami islam oferuje cenne mosty nadziei dzięki swoim naukom o współczuciu, jedności i odporności. Poprzez przestrzeganie tych zasad i aktywne uczestnictwo w dialogu międzyreligijnym i współpracy muzułmanie mogą odegrać kluczową rolę w budowaniu bardziej harmonijnego i pełnego nadziei świata. Świat po kryzysach może być światem większego zrozumienia, współpracy i współczucia, kierowanym przez wspólne wartości ludzkości. Nie mówimy o wartościach muzułmańskich, chrześcijańskich, żydowskich, kierowane przez wspólne wartości ludzkości.